Już czwarty raz spotykamy się na premierze odcinków Ostatni Mówią w Trąbkach Wielkich, w których to najstarsi mieszkańcy gminy Trąbki Wielkie opowiadają o swoich przeżyciach.
Powiem tak, na samym początku, jak podejmowaliśmy to wyzwanie, byłem przekonany, że robimy słusznie, a teraz powiem więcej. Nie to, że jestem przekonany, ale uważam to za obowiązek, żebyśmy realizowali dalsze odcinki. To jest, to jest coś, co, co nie da się uchwycić tak naprawdę w codziennym życiu. To, to jest coś, czego młodzi nie nauczą się w szkole, nikt im tego nie przekaże, a my możemy pokazać im, jak wyglądało życie kiedyś, jak wygląda życie dzisiaj, jaki był człowiek kiedyś, jaki jest dzisiaj.
Odcinki realizowane są przez naszą redakcję Północną T V, Strefę Historii oraz przy wsparciu gminy Trąbki Wielkie. Rozmowy z bohaterami to nie tylko poznawanie ich problemów i radosnych chwil życia, ale również niezwykła cenna historia.
Nie wszystko musi być pod aktualną modę. Pewne rzeczy są rzeczami, które się nie zmieniają, które budują swoją wartość. Tak jest właśnie z cyklem Ostatni Mówią, bo on ma już nie tylko tą kontynuację w postaci kolejnych odcinków, ale także kontynuację pewnego rodzaju społeczną, już można powiedzieć, że, że nawet historyczną. I nasze działania sprawiły, które zaczęły się właśnie podczas kręcenia Ostatni Mówią, sprawiły, że w tej chwili w Gdańsku mówi się o Trąbkach Wielkich, o gminie jako o miejscu, gdzie kultywuje się pamięć po macierzy szkolnej. To wszystko zaczęło się właśnie tutaj, to wszystko zaczęło się dzięki Ostatnim Mówią, to wszystko uruchomiło procesy, których już się nie da zatrzymać.
W tej edycji miała miejsce premiera odcinka specjalnego, gdzie bohaterem był ksiądz prałat Edward Szymański.
W domu rodzinnym męża od zawsze słyszałam opowieści o księdzu Szymańskim, o prałacie, już dzisiaj prałacie, który był księdzem budowniczym. I jest takim księdzem, który pozostaje w sercach mieszkańców, o którym się mówi, który jest częścią wspólnoty, którą sam tworzy i buduje. Dlatego ważne, że takie filmy powstają, bo zawsze będzie można odświeżyć taką produkcję i posłuchać o człowieku, któremu zawdzięczamy nie tylko kościoły, ale również wspólnoty.
Bohaterami odcinków byli również państwo Hildegarda i Marian Jaszczykowie, pani Aleksandra Bodo oraz pan Tadeusz Kotula. Oni sami i ich rodziny mieli okazję obejrzeć premierę w Bibliotece Gminnej w Trąbkach Wielkich. Ku naszemu ogromnemu zaskoczeniu na premierze pojawiło się mnóstwo osób.
Właściwie życie było troszeczkę skomplikowane, ale się szło z duchem czasu i troszkę i na wesoło, i różnie bywało. I tak to dzisiaj też przyjęłam. Troszkę tak z satysfakcją i zdrowym życiem, mogę powiedzieć, nie? A niczego nam nie trzeba, bo gospodarstwo żeśmy zdali synowi, gospodarze dobrze sobie radzi, a nam tylko zdrówka trzeba. Chciałabym pozdrowić całą rodzinę, dzieci, wnuków, prawnuków, bo mamy już ośmioro prawnuków.
Całą ekipę waszą telewizyjną i bardzo podziękować. I życzę dużo zdrówka i żeby to życie było lżejsze, weselsze i żeby dużo było radości w życiu.
Sukcesy takich projektów to pewność, że cykl Ostatni Mówią będzie trwał dalej. A wy, jeśli znacie tych najstarszych z gminy Trąbki Wielkie, odezwijcie się do nas. Niech ci, którzy pamiętają, przekażą nam to, co najcenniejsze – wspomnienia i historie. Polecam również zobaczyć Ostatni Mówią w Trąbkach Wielkich odcinek dwunasty Benedykt Brandt oraz Ostatni Mówią w Trąbkach Wielkich odcinek jedenasty Krystyna Idem. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału. A jeśli podobała Ci się nasza praca, to możesz nas wesprzeć, stawiając nam kawę.